Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Foxy, Foxy03. Zagramy dzisiaj sobie w następną misję, wręcz w następną grę, bo nie wyszło mi z nagrywaniem Battlefielda, nie wiem czemu coś odwala. Call of Duty 4 Modern Warfare, tylko muszę sobie wybrać misję, bo oczywiście kurwa nic się nie da tu zrobić. Nie wiem czemu. Jak tu mam płynnie wszystko, ale inaczej nie da się.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani. But in less than 3 hours, codenamed Nikolai will be executed in Russia.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation. Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Rozpoczynamy weekend, kurde, trochę poimprezuję mimo wszystko przy nagrywaniu.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
Tu mam płynnie. To co wy widzicie, to mam wszystko kurwa płynnie, nie?
We're out. Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Nie wiem dlaczego to wszystko tak działa, tak jak na nagraniu.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
Enemy down.
Nie wiem czemu.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead. Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
Kurde, czekajcie, bo to kurde jest jakieś nieporozumienie małe. <sighs> Dostałem przyzwolenie na nagrywanie, a mi od razu było jebanie, że nie mogę.
Got him.
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
Enemy down.
Здесь человек сражен! Открытый фар! Хорошо, давайте, двигаемся!
Good night.
To jest jeszcze jeden, kurwa.
Enemy down.
Jak to? On jeden był? Jak to jeden, kurwa, był? Tam zazwyczaj było, kurwa, dwóch? Jak pamiętam? Dwóch było. Kolarka! Nienawidzę takich opon, kurwa. Ja mam grube opony, one się do niczego nie nadają, tylko kurwa na beton. Przepraszam bardzo, jaki beton? Beton też się kurwa połamią te koła.
Gaz, you smell that?
Yeah, Kamarov.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
BM-21's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the park below.
Gdzie mi palcem pokazujesz, ty? Nie wolno pokazać palcem.
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Lecimy. Kamarov jest ciekawą postacią, kurde.
Ваня, приближайся, приготовься к атаке.
On się pojawia tylko w 4 Modern Warfare?
Жди моего сигнала.
Poprawcie mnie, jeżeli się mylę.
This way. There's a good spot where your sniper can cover my men.
Bo nie pamiętam już, gdzie on się jeszcze pojawił. Może jeszcze w późniejszych częściach, tego nie zauważyłem.
All units, commence the attack.
On przeżył?
Contacts northwest. So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
<laughs> Jak jebu! <laughs> Dobra, sorry. Ja się cieszę jak dziecko, więc sorry. No przejdź! Kamarov!
Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops. This way.
A!
Make it quick, Kamarov.
Dostałem na mordę.
I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out BM-21s and carve a path straight to your informant, Captain Price. Какой статус? Сколько времени тебе нужно? Ладно, я буду продолжать останавливать их.
We should just beat it out of him, sir.
So we've got company.
Not yet.
Helicopter troops closing in fast.
Oj, oj, oj. Za niedługo wleci odcineczek z moimi zmaganiami, kurde, w Call of Duty Mobile. O, mobile, sorry. Online. Jezu! Za niedługo na online wbiję. Na dosyć wysoką rangę, więc kurde, jednak to zobowiązuje.
A! Ja pierdzielę, co się dzieje? Dobra, jeszcze raz.
Наплевать.
Jeszcze raz, damy radę.
We should just beat it out of him, sir. Sir, we've got company.
Not yet.
Helicopter troops closing in fast.
Nie gadać, że zepsułem grę. O kurde, dobra, cofamy się. Dobra, zmieniamy na sobie snajperkę.
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs.
What about our informant? He's running out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Dobra. Dobra, lecimy dalej.
Good. Now we are making progress. Follow me to the power station.
Dobra, lecimy dalej. A co to za broń?
Man down.
Dobra, mamy <laughs> dobrą broń.
Final assault has already begun.
Krówkę mamy, krówkę.
With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price.
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
Where is he?
Что себе The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Jeżeli Battlefield nie wyjdzie, to przechodzimy na serię Call of Duty Modern Warfare 2. Jeżeli widzicie lagi, to bardzo przepraszam. Nie wiem, jak to z tym zaradzić. O Jezus! Nie wiem, jak to zaradzić, bo kurde... Nie, może nagrywarkę zmienię czy coś? Na Streamlabsie jestem teraz.
No wiadomo, że to do streamu i tak dalej. OBS też jest do streamu. Ale jednak, no kurde, jakoś dało jej radę, nie? A czemu jestem na ten do streamu? Bo Bandicama nie chce płacić, żeby, kurde, nie wyświetlało się ta nazwa. Tak wiesz, no wiadomo, bez sensu to by wyglądało. O Jezu, co jest, kurwa, rzuciłem im flesza, o chuj chodzi. O chuj chodzi. Polećcie mi jakąś na inną nagrywarkę. Jeżeli dałoby radę podciągnąć te FPS-y wyżej. No chyba, że po prostu kupić tego Bandicama, nie ma problemu, nie? Ja sobie po prostu zapłacę za to, ale kurde, jednak wolałbym lepszą wersję tego wszystkiego. Żeby nie mieć z tym problemu. Bo ja widzę wszystko normalnie, a na nagraniu jest co innego, ty. Nie, no kurwa, o co tu chodzi? Czemu nie mogę? O chuj tu chodzi? Dobra, nie. Nie, no kurwa mać, ja pierdolę. Sorry. Nara. To nie Garry's Mod, kurwa.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Polećcie mi jakąś kurde nagrywarkę inną poza OBS-em, bo mam problem z aktualizowaniem sterowników karty graficznej, te. Bo odkupiłem od kogoś, powiedział, żeby nie aktualizować sterowników karty graficznej, więc...
Gaz, do it. All right, I've cut the power.
Więc nie wiem, no.
Go.
Victor!
These night vision goggles make it see things.
Sasha!
Widać, że ogrywałem to wcześniej.
Что вы хотите? Что вы?
Спецвойска? It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Big Bird, this is Bravo 6. We have the package. Meet us at LZ1. Over.
Bravo 6, this is Big Bird. We're on our way. Out.
Let's go.
Oplułem samo nitro, kurwa. Co jest?
Have the Americans already attacked Al-Assad?
No, their invasion begins in a few hours. Why?
Dzięki bardzo za oglądanie. Życzę miłego wieczorku, dnia, zależy kiedy to wstanie. Wstawię. Na razie, trzymajcie się, pamiętajcie o darmowej łapce w górze i darmowej subskrypcji. Skomentujcie, dajcie mi znać, jaką nagrywarkę wybrać, bo jest problem naprawdę bardzo duży. Dzięki bardzo, na razie.